Zatrzymałem się przy gablocie firmy jubilerskiej Kruk i przy bursztynach. Bursztyny, można powiedzieć, polskie dobro narodowe. Polska słynie z bursztynów. Firma Kruk polską firmą. Zajrzyjmy do środka. Dzień dobry. Proszę bardzo. Mamy szalenie nowoczesną biżuterię, e, czyli turkusy i złoto. Yy, Wygląda to bardzo naturalnie, właściwie tak, jakby to była biżuteria gdzieś wyciągnięta rodem ze staro-, starożytnego Rzymu. I, yy, i mamy właśnie wariacje na temat yy, kamieni, które są nieopiłowane, yy, z bryłkami, yy, z bryłkami złota. Tutaj mamy z kolei wariację na temat srebra fantastyczną. Ale dla kobiet uporządkowanych mamy piękne kule, które też mają szalenie nowoczesny, nowoczesny wymiar. Zobaczmy, co mamy w gablotach. W gablotach mamy brylanty. No, ja myślę, że tutaj nie jeden pierścionek zaręczynowy można byłoby znaleźć, zatem panowie do Kruka po pierścionki zaręczynowe z brylantami. Naprawdę wybór gigantyczny. No i tak na koniec jeszcze omiećmy gabloty. No świeci się pięknie, no tutaj jest złoto i kolorowo. Tu mamy perły. No a ja pędzę dalej. Do widzenia.